Wiele osób zastanawia się, w jakiej jesteś dyspozycji i pada prośba o to, żebyś pokazał chwilę walki z cieniem.
Na środku.
Rzucanie ciosów na zakończenie tego panelu. Krótka próbka twoich umiejętności. Jak Artur Binkowski?
Spoczko, zrobimy walkę z cieniem w zwolnionym tempie, żeby
Mhm.
Dobrze,
wszyscy...
Dobrze.
ale to jest ta płynność
Dobrze?
Żeby, żeby każdy
ruchów, ta dynamika, ta pamięć ruchowa.
Te kocie ruchy, ta?
Te
tylko...
Te kocie olimpijskie.
kocie ruchy.
Tak.
Tak, te wilcze ruchy, ten instynkt drapieżnika, który wchodzi do nowej areny. ósmego lutego na Fame dwadzieścia cztery. Co tu zobaczymy? Czy to będzie orzeł latający, czy jednak nocny biały wilk? Jest praca na nogach. Lewo, prawo, in, out. Ciosy proste. Artur Binkowski, widać, tego się nie zapomina. Ostatnia wygrana osiemnaście lat temu, ale jednak, jednak jest.
Ale zobacz.
Polski orzeł dolatuje do basenu.
Dobrze, słuchajcie, wielkie brawa!
Au!
Serduszka na czacie, słuchajcie. Dziękujemy ci. E, Tomku, a może ty byś chciał odpowiedzieć swojemu rywalowi?
I obrotówka!
Tak, mamy to! Dobrze.
Obrotówka!
Ale właśnie my czekamy na kopnięcie.
Ale były ruchy, Artur, były ruchy, były ruchy.
Oko, słuchajcie, oko za oko, ząb za ząb, teraz Tomasz Majewski.
Walka z cieniem, ale z kopnięciami i kopnięcie żurawia na zakończenie.
Walka z cieniem. Ale tak, na zakończenie poprosimy o kopnięcie i twoją słynną obrotówkę.
Ale tu jest już widać trochę sztywniej ze stójki, tak jest, okrężne kopnięcie na głowę. Ale tego nie będzie w tym pojedynku. Ale czy będzie jeszcze obrotówka na zakończenie, która mogłaby strącić każdemu głowę? Nie, nie, są ciasne spodnie, nie będzie obrotówki.
Słuchajcie, wielkie brawa, wielkie brawa dla Tomka. Co sądzisz, co sądzisz, Orzełku?
Dostanie lekki masaż twarzy.
Masaż twarzy gwarantowany. Fame dwadzieścia cztery Underground.